Przeszłość to tylko wspomnienie, które odtwarza się, dopóki sobie nie uświadomisz tego, że jeśli to karmisz, to to jest. Czasem ludzie potrafią chować żal, urazę przez całe życie. Nasze ciało reaguje w ten sposób, jakby to, co wydarzyło się dwadzieścia lat temu, tak naprawdę wydarzyło się wczoraj. Po co siebie trujesz? Czemu wpuszczasz tą truciznę do siebie? Jeśli chcesz uwolnić to, co cały czas ci doskwiera, bo na to pozwalasz, bo, bo to karmisz, to zapraszam na sesję, na wspólną podróż, gdzie zidentyfikujemy to, co ma cały czas wpływ na Twoje życie, a jest tylko informacją do, do zmiany, do wprowadzenia nowych zasobów i programów. Tak, jeśli jesteś gotowy, to po prostu napisz do mnie. Zapraszam na sesję. Magdalena Kucharczyk-Kordecka, terapeutka holistyczna. Pozdrawiam. Miłego dnia.